Witajcie, moi drodzy, na siedemdziesiątej siódmej lekcji kursu świadomego podnoszenia i świadomego utrzymywania wibracji na wysokim poziomie. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, a ten kurs stworzyłam na podstawie książki Kelly Greya Praca z energią. Zapraszam, kochani, jeżeli jesteście po raz pierwszy, zacznijcie od wstępu, kurs znajdziecie w playlistach, a my lecimy. Lekcja siedemdziesiąta siódma, fioletowa szata. I jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Podzielcie się w komentarzu, podzielcie się w komentarzu, czy warto, czy warto wziąć udział w tym kursie i czy warto z niego skorzystać, co się dzieje z Wami już po tylu lekcjach. Istnieje pewne zgromadzenie dusz, które niegdyś przemierzały drogi ziemi, a teraz pracują w niebie, by zmienić i uzdrowić świat. Przez wielu autorów są nazywane w niebo wstąpionymi mistrzami. Tymczasem ja ostatnio skłaniam się raczej ku nazwie Strażnicy Światła. Do jej utworzenia, to są słowa autora książki, zainspirował mnie sen, w którym odzwierciedliłem niesamowite królestwo zamieszkałe przez silne, świetliste istoty siedzące dookoła stołu. Jeden z tych mistrzów mądrości, znany jako Saint Germain, jest strażnikiem boskiej mądrości i pomaga nam wkraczać na głębsze poziomy świadomości. Jest jednym z władców karmy, który pomaga nam odłączyć się od tej starej karmy oraz opiekuje się duchową energią znaną jako fioletowy płomień. Jest to potężna forma duchowej energii, z której możemy korzystać, aby przebić się przez ograniczenia. Może powołać się na niego każdy, niezależnie od wyznania czy rasy. Dawno temu ten strażnik światła działał oficjalnie na ziemi jako hrabia de Saint Germain. Był wówczas uważanym i szlachetnym filozofem. Istnieją przekonania, że w jego żyłach płynęła królewska krew, gdyż był owocem królewskiej miłości. Jednak jego prawdziwe pochodzenie nie jest do końca udowodnione. Pomimo tych sprzecznych informacji wiemy, że z pewnością istniał i był obdarzony niemałym talentem. Był jednym z tych ludzi, którzy z powodzeniem mogą zabrać się dosłownie za wszystko. W jego przypadku była to umiejętność posługiwania się kilkoma językami, muzykalność i rozległa wiedza na temat okultyzmu i spraw duchowych. Saint Germain był taki Bo taki jest jego duchowy przydomek. Był wszechstronnie utalentowanym i uduchowionym człowiekiem. Dzięki temu dziś możemy pomóc Ci dostrzec do to, co jest w Tobie. To pomożemy Ci dostrzec tą Twoją duchową mądrość, która jest ukryta w Twoim wnętrzu oraz wyrazić Twoje talenty. Co więcej, Saint Germain pomoże Ci być zrozumianym i akceptowanym w społeczeństwie za to, kim naprawdę jesteś i bez względu na Twoją przeszłość. Wibracja na dzisiaj, moi drodzy. Czas zaczerpnąć nieco mądrości od przewodnika, który pragnie Ci pomóc. Dzisiaj przyjmiesz wsparcie i mądrość Saint Germain oraz fioletowe światło. Powitasz je w swoim życiu, a ono pomoże Ci stać się jeszcze lepszą osobą. Ważne jest, abyś pamiętał, że dzisiejsza lekcja dotyczy nie tylko wzmacniania wibracji spotkania z wniebowstąpionymi mistrzami w niebie. Dzisiaj uznasz, że zasługujesz na otrzymanie mądrości, dzieleniem się swoimi talentami oraz na akceptację i uznanie tego, kim jesteś, bez konieczności dostosowania się do innych. Możesz przywołać Saint Germaina, kiedy tylko chcesz. Jest wielowymiarowy jak aniołowie i potrafi być jednocześnie w każdym miejscu. Otrzymujesz teraz fioletową szatę wiedzy. Załóż ją dzisiaj. Ujrzyj siebie spowitego jasno fioletową szatą. Wyobraź sobie coś na krój strojów z filmów Harry'ego Pottera. Niech szata okryje całe Twoje ciało. Wyobraź sobie, jak fioletowa energia szaty wsiąka w Twoją aurę i świeci od środka. A następnie wypowiedz słowa. I tu, kochani, dzisiaj praca szczególnie bardzo mocno samodzielna. Sami zróbcie sobie taką medytację, sami przywołajcie do siebie przewodnika. Wyciągnijcie do góry, wyobraźcie sobie, jak nakłada na was szatę i powtórzcie słowa. Poczujcie, jak ta szata fioletowa, która będzie was okrywać, będzie pobudzać wasze talenty, waszą chęć do działania, waszą wiedzę, waszą mądrość.
Słowa, które będą do powtórzenia, będą napisane w opisie karty. Dziękuję Ci, Saint Germanie, możecie mówić święty, święty Germanie, za okrycie mnie swoją szatą mądrości. Jestem gotowy, by przekroczyć wszelkie ograniczenia, które kiedyś zostały na mnie nałożone. W ten sposób wyrażę swoje dary i talenty. Wspaniale jest wiedzieć, że moja wewnętrzna mądrość jest podświetlona Twoim przewodnictwem. Tak zatem jest. Zasługuję, by być akceptowanym za to, kim jestem. Podziękujecie wtedy na końcu Saint Germanowi. Możecie go przytulić, bo oni się uwielbiają przytulać. I ja Wam również, kochani, dziękuję. Podzielcie się w komentarzach, jak Wam poszło w medytacji. Zróbcie tą medytację najlepiej przed snem i pójdziecie sobie wtedy spać w fioletowej szacie, otuleni przewodnictwem Saint Germaina. Przytulam i cudownych doznań życzę. Magda.